Czas w Infodniu na warszawskie Łazienki Królewskie. Tam dobiega końca sztafeta gwiazd piątej edycji biegu po Nowe Życie, czyli inicjatywa na rzecz transplantacji narządów. O 15:30, czyli za niecałą godzinę, wystartuje bieg otwarty na dystansie 5 km i podobnie jak w przypadku sztafety, 50% opłaty wpisowej będzie przekazana na klinikę kierowaną przez profesora Andrzeja Chmurę, a pieniądze będą przeznaczone na zakup sprzętu medycznego. Na miejscu nasza reporterka Joanna Dunikowska.
Bieg po Nowe Życie to połączenie aktywności sportowej i edukacji w zakresie transplantacji.
Pocieszające, Tomku, jest to, że coraz więcej ludzi w Polsce nie tylko biega, ale również właśnie widzimy Nordic Walking cieszy się coraz większą popularnością.
O sporcie i transplantacji porozmawiam z Państwa i moimi gośćmi, panią Krystyną Murdzek, prezesem Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji i z profesorem Andrzejem Chmurą, kierownikiem Katedry i Kliniki Chirurgii Ogólnej i Transplantacji Szpitala imienia Dzieciątka Jezus w Warszawie.
Już nie ma miejscowości, gdzie by ludzie właśnie w aktywny sposób nie funkcjonowali. Nie tylko za dnia, ale również późnymi wieczorami. Coraz więcej tras jest oświetlonych w wielu przepięknych parkach naszych miast.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry.
Na początku chciałabym trochę odczarować temat transplantacji. Wydaje mi się, że wciąż mało wiemy na ten temat, trochę boimy się o tym rozmawiać.
I tutaj tylko informacja dla kibiców. Te osoby, ci zawodnicy i zawodniczki z numerem drugim, które wystartują, to są w większości osoby po różnego rodzaju transplantacjach, również przyjaciele, wolontariusze, członkowie rodzin tych, którzy właśnie mieli przeszczepiony jakiś organ.
Na pewno część edukacyjna jest tu zasadniczą sprawą na przyszłe lata i w ramach Narodowego Programu Rozwoju Medycyny Transplantacyjnej od paru lat trwa program edukacyjny w szkołach ponadgimnazjalnych, bo już młodzi ludzie muszą poznać wszystkie zasady obowiązujące w transplantologii, łącznie z uwarunkowaniami prawnymi, z tym, na czym to polega, dlaczego to robimy i jak można łatwo uratować życie ludzkie, kiedy innej zmarłej osobie nie można już pomóc.
Oni ich wspierają, pomagają, bo bez nich, drodzy Państwo, czasami to drugie życie by się nie udało.
Dziś pokazujemy, że transplantacja to sposób na ratowanie ludzkiego życia, to dawanie drugiego życia, ale także dziś pokazujemy, że po transplantacji można żyć bardzo aktywnie.
Tak, dowodem na to jest udział ponad 50 pacjentów po transplantacji dializowanych. Są to członkowie naszego stowarzyszenia po przeszczepieniu nerki, wątroby, serca. I my, startując w zawodach, dajemy żywe świadectwo, że transplantacja jest najlepszą metodą leczenia niewydolności skrajnej narządów oraz ratowania życia ludzkiego.
Że wszyscy nasi goście, wszystkie gwiazdy już do nas dotarły, bo widzimy, że coraz większa rzesza tych, którzy wystartują. Naprawdę jest to absolutny rekord.
Panie profesorze, wspomniał pan o tym, że czasem nie możemy uratować jednego życia, ale dzięki narządom oddanym możemy ratować drugie życie.
Do tej pory w Wiśle, jak dobrze pamiętam, w tym roku było chyba 36 sztafet, to też było rekordowe.
Ja mam wrażenie, że deklaracja woli w Polsce wciąż jest tematem tabu i boimy się o tym rozmawiać.
Zaczęliśmy od Piastów 4 lata temu. W Wiśle odbył się po raz pierwszy bieg po nowe życie.
Może nie jest tematem tabu, ale wiele osób nie docenia znaczenia tej małej karteczki, która nie jest oficjalnym dokumentem, ale która bardzo ułatwia sytuację zarówno lekarzowi, który leczy chorego, który mu umiera, ma śmierć mózgu i nie można mu już pomóc, jak i ułatwia sytuację rodzinie.
I tak było już 4 edycje zimowe, no i teraz mamy po raz piąty edycję letnią. Tu Artur Żywowicz, widzę, że jest już gotowy. Artur, witam cię serdecznie. Student trzeciego roku medycyny, od 3 lat, jak dobrze pamiętam, po przeszczepie wątroby.
Rodzinie najlepiej powiedzieć swoją wolę, ale jeżeli jest taka karteczka, gdzie się zapisuje, że po śmierci nieprzewidzianej chcę, aby moje narządy były użyte do przeszczepienia, to wtedy lekarz, który ma takiego człowieka, który już zmarł, pokazuje rodzinie wolę i dla rodziny jest to też bardzo w tej trudnej sytuacji, w trudnej emocjonalnie sytuacji jest duże ułatwienie, ponieważ oni nie muszą podejmować żadnej decyzji, tylko realizują wolę zmarłego.
Trzeba przyznać, że paniom idzie się coraz lepiej z tymi kijkami.
Jak można do Państwa dołączyć? Gdzie Was szukać?
Wystarczy, jeżeli ktoś z pacjentów po transplantacji chciałby uprawiać sport, a do tej pory się bał, albo każda inna osoba, która chciałaby nas wspierać, a nie jest po transplantacji, może być to lekarz, może być to trener fitnessu czy innej dyscypliny sportu, a chciałby wesprzeć nasze działania. Wystarczy, że wpisze w przeglądarkę sport po transplantacji i w każdej przeglądarce otwiera się nasza strona. Tam uzyska wszystko, co go będzie interesowało z przynależnością do stowarzyszenia, z działalnością stowarzyszenia i z osiągnięciami.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Krystyna Murdzek, profesor Andrzej Chmura byli Państwa i moimi gośćmi, a my zapraszamy, myślę, że warto do nas dołączyć.
Joanna Duńkowska, to Łazienki Królewskie w Warszawie.